Pieniądze, pieniądze, wskażcie mi drogę, bo błądzę. Pieniądze, pieniądze, wskażcie mi drogę, bo błądzę. Pieniądze, pieniądze, wskażcie mi drogę, bo błądzę.
Młochów.
3 marca 2023 rok.
Do szanownego pana
Adama Glapińskiego,
Prezesa Banku Centralnego.
Szanowny Panie Prezesie,
Banku Centralnego,
Panie Adamie Glapiński.
Jestem wdzięczna
Za działalność Pana instytucji,
ponieważ
Reguluje wartość pieniądza,
chroni interesy obywateli
Rzeczpospolitej Polskiej.
I innych banków,
prowadzi pan politykę pieniężną
oraz działalność emisyjną.
Odpowiada Pan również za
stabilność narodowego pieniądza
oraz rozwijany jest system płatniczy.
To sprawia, że
Mamy poczucie bezpieczeństwa
i jesteśmy spokojne.
O naszą przyszłość.
Z wyrazami szacunku Helena,
Maja,
Ola,
Maja.
Uczestniczki drużyny ambasadorów edukacji ekonomicznej.
Prezesie, siądź pod mym bankiem, a odpocznij sobie. Nie wpadniesz na złe decyzje, przyrzekam ja tobie. Choć inflacja wzrasta i trudno ci się drzemie, ściągniesz swych doradców i będzie po problemie. Tu zawsze dobre rady eksperci podają, tu urzędy i banki swe rachunki mają. Rezerwę obowiązkową ustalam w wysokości, odpowiednio do wkładów klientów wartości. Swą monetarną polityką sprawić umiem snadnie, że nasz polski złoty w kryzys nie popadnie. Pieniądze drukuję, bo rozporządzenie mi każe. Jako bank centralny, jak inflację zmniejszyć wam pokażę.